Komentarz dnia.
Paweł Lisicki.
Dzień dobry Państwu, a tym gościem, którego będzie można zobaczyć i który jest w Warszawie, to jest Marek Kacprzak, Wirtualna Polska. Dzień dobry.
To ja, dzień dobry.
No i gościa, którego nie będzie można zobaczyć, ale można będzie usłyszeć, czyli w Krakowie Jacek Ożóg, Telewizja Republika.
Dzień dobry, kurczę, ogoliłem się. Niepotrzebnie.
No więc przy innej okazji trzeba się pojawić w Warszawie i <laughs> wtedy zostanie pan zobaczony.
Wierzymy na słowo.
Komentarz dnia do wydarzenia, które miało miejsce w zasadzie wczoraj, ponieważ późno, późno wczoraj, ale reperkusje będzie miało na pewno to wydarzenie, nie tylko dzisiaj, ale jeszcze przez wiele, wiele dni, czyli wybór przewodniczącej Komisji Europejskiej, pierwszy raz kobiety, Ursuli von der Leyen. No i z punktu widzenia polskiego chyba najciekawsze jest to, że do wyboru doszło tak naprawdę najprawdopodobniej wskutek głosowania polskich europosłów, również europosłów z Prawa i Sprawiedliwości. Premier Mateusz Morawiecki pogratulował Ursuli von der Leyen, twierdząc i wskazując właśnie na to, że dzięki głosom polskich europarlamentarzystów została wybrana. Ona wcześniej do premiera dzwoniła, a z kolei na przykład Witold Waszczykowski kilkanaście godzin przed głosowaniem twierdził, że jeśli chodzi o spotkanie z panią von der Leyen, to parlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości czy europarlamentarzyści Prawa i Sprawiedliwości są bardzo rozczarowani, że było to spotkanie beznadziejne, a pani Ursula zamierza prowadzić politykę lewicową, zieloną i czerwoną. Więc jak to ocenić? Panów zdaniem może najpierw Warszawa w takim razie.
No, ocenić z punktu widzenia europosłów Prawa i Sprawiedliwości będzie bardzo trudno, bo ja od wczoraj widzę, że to jest jeden z tych nielicznych momentów, kiedy przekaz się rozjechał diametralnie, bo minister Dworczyk mówi zupełnie co innego, były minister Waszczykowski mówi zupełnie co innego, a jeszcze z innej strony słyszę, że gdyby nie PiS, to by się to nie udało, a arytmetycznie tylko 9 głosów było przeważających. Więc właściwie kto głosował jak, kto miał jakie motywacje. Trochę jest to niejasne i tutaj spójnego przekazu na razie nie widać i mam wrażenie, że to jest taki moment, kiedy nawet politycy Prawa i Sprawiedliwości nie do końca wiedzą, czy to jest dobra kandydatura, czy to jest zła kandydatura, czy za to, co się dzieje wokół Beaty Szydło, należy w te układanki grać, czy się na tę Unię w ogóle obrazić. No, to jest taki moment. Faktem jest, że już jest dokonany. Pani Ursula jest już szefową i tego na razie nic nie zmienia, ale przekaz dobrze by było chyba jednak trochę uspójnić.
No bo myślę, że tutaj podstawowy problem dotyczy tego, czy mamy do czynienia, jak twierdzili niektórzy politycy, ze zwycięstwem, które polega na tym, że nie został wybrany Frans Timmermans, czy też po prostu z mniejszym złem. No i to jest ta <laughs> różnica semantyczna bardzo istotna.
No tak, tylko że pytanie jest, Bo od samego początku zwracałem na to uwagę, że słyszymy, że to jest mniejsze zło, ale jak się wsłuchać w to, co pani Ursula mówi, to wcale może się okazać, że to jest z punktu widzenia Prawa i Sprawiedliwości, wcale to nie musi być mniejsze zło, dlatego że mam wrażenie, że w wielu przypadkach ona przynajmniej na ten moment kreuje się na bardziej radykalną niż sam Timmermans, więc czy to jest z deszczu pod rynnę, to się okaże w najbliższych tygodniach.
No właśnie, a jak na to patrzy Jacek Ożóg, nasz gość z Krakowa?
Jeżeli ktoś myśli, że wybór Ursuli von der Leyen na stanowisko szefa Komisji Europejskiej to jest sukces polskiego rządu tylko i wyłącznie dlatego, że to jest właśnie ta kandydatka, ani Timmermans, no to gratuluję mu dobrego samopoczucia i jakby takiego oderwania od rzeczywistości, bo na pewno tak nie jest. To znaczy wybór pomiędzy tymi szpicen kandydatem, czyli Manfredem Weberem, Fransem Timmermansem później, a ostatecznie po załamaniu się tego systemu Ursuli von der Leyen, to jest taki wybór jak między PZPR-em a jego przybudówkami, czyli ZSL i SD za czasów słusznie minionych, czyli wybór to jest żaden. A biorąc pod uwagę to, jakie...
Czyli rozumiem, że to jest wybór między dżumą a cholerą, pańskim zdaniem, tak?
No tak, tylko pytanie, to znaczy alternatywy politycznej na pewno nie przedstawił polski rząd. Alternatywa polityczna została polskiemu rządowi przedstawiona i rozumiem, że w negocjacjach padło na takiego kandydata. Pytanie jest takie, ale powiedziałem, że gdyby tylko o to chodziło, bo pytanie jest takie, czy nie ma jakiegoś dealu pomiędzy panią von der Leyen a faktycznie polskim rządem. Jeżeli na przykład pani von der Leyen powiedziała, że odczepi się od Polski w sprawie tej praworządności, znaczy ona oczywiście mówi, że nie, że praworządność dla wszystkich, że tam to szaleństwo ekologiczne będzie promowała, że te federalizację Unii Europejskiej i tak dalej, i tak dalej. Natomiast co innego politycy europejscy mówią, a co innego robią. Jeżeli faktycznie da nam spokój w związku z tą rzekomą praworządnością, czy z innymi rzeczami, no to będzie można uznać, że to faktycznie był sukces rządu. Zobaczymy. Pierwszym tego testem będzie wybór składu komisji, jakie stanowisko obejmie Polak, jeżeli chodzi o Komisję Europejską. To będzie taki pierwszy test wiarygodności pani von der Leyen i tego, czy wdzięczność to jest waluta w polityce w tym przypadku, czy może jednak nie do końca, czy może jednak chodzi tutaj o coś innego, a nie tylko o wdzięczność.
No właśnie, bo gdyby się wsłuchać w same deklaracje pani von der Leyen, to rzeczywiście one nie odbiegają, by nie powiedzieć, <laughs> że właściwie są dokładnie kopią tego, co mówił na przykład pan Frans Timmermans. Ona wyraźnie mówiła, jeśli chodzi o tak zwaną politykę neutralności, klimatyczną politykę neutralności, właśnie mówiła to samo, czyli do 2050 roku zmniejszenie radykalne emisji dwutlenku węgla. Jeśli chodzi o kwestię praworządności, co więcej, tam się pojawił przecież wątek tego, że karania państw, które nie chcą przyjmowania imigrantów, czyli dokładnie powtórzenie tej linii, którą wcześniej Komisja reprezentowała. I co więcej, dzisiaj z kolei też się pojawi informacja, że Komisja Europejska zamierza zaostrzyć ten proces badania tak zwanej praworządności, jeśli chodzi o Polskę. Więc no, pytanie brzmi, co w zamian za to poparcie Polska otrzymała, jeśli uznajemy, że zysk w postaci braku pana Timmermansa jest <laughs> zbyt mały.
Znaczy to trochę wygląda tak, że to już była z punktu widzenia polskich władz gra honorowa, skoro się całe ostatnich kilkanaście dni mówiło, że chodziło głównie o to, żeby odsunąć Timmermansa, no to teraz nie poprzeć kandydatki, o której się mówiło, że jest właściwie naszym zwycięstwem, no byłoby już kompletnym rozdrganiem i bardzo trudno wytłumaczalne. Poza tym po, no mimo wszystko podwójnej porażce Beaty Szydło, niepoparcie von der Leyen mogłoby być odebrane jako takie właśnie działanie na złość, co by było tylko i wyłącznie nakręcaniem spirali. I jeżeli w ogóle chciałbym widzieć w tym jakiekolwiek dobre strony, to właśnie takie, że jednak PiS próbuje pokazywać, że nie będzie w Unii Europejskiej tym głównym hamulcowym, żeby nie można go było ciągle przedstawiać jako to ugrupowanie, czy tę formację, która tak naprawdę poszła do Parlamentu Europejskiego, żeby siać tam destrukcję.
No dobrze, a jeśli chodzi o ten deal, czy porozumienie, czy ono istnieje między, nazwijmy to, prawem czy polskimi władzami, a przedstawicielami Unii, no bo jak na razie dwa razy te dwa głosowania, których Beata Szydło przegrała na przewodniczącą Komisji do Spraw Socjalnych i Zatrudnienia, wskazywałyby na to, że albo któraś ze stron nie dotrzymuje tego porozumienia, albo go w ogóle nie ma.
Albo go w ogóle nie rozumie.
Jacek Ożóg?
To jest to stanowisko, na które kandydowała pani premier Beata Szydło, to jest zupełnie nic nieznaczące stanowisko w zupełnie nic nieznaczącej komisji. Uważam, że bardzo dobrze PiS robi, że wyzyskuje tę całą sytuację na potrzeby wewnętrzne, bo zauważmy jedną rzecz. Beata Szydło dostała 500 000 głosów w wyborach europarlamentarnych i teraz to, że tak naprawdę już któryś raz straciła szansę objęcia zupełnie nic nieznaczącego właściwie stanowiska, można przedstawiać bardzo korzystnie na niwie wewnętrznej. Myślę, że o to w dużej części PiSowi chodzi. Jeśli chodzi o Ursulę von der Leyen, to będzie troszkę ciężej, dlatego że jednak szef Komisji Europejskiej to jest ktoś, kto może zaszkodzić Polsce. Pan Juncker borykał się ze swoimi własnymi problemami, chyba dlatego nie robił tego zbyt, zbyt natarczywie. Natomiast zobaczymy, jak to będzie wyglądało u nowego szefa komisji.
No dobrze, zobaczymy, wszystko się wyjaśni. Wkrótce będziemy wiedzieli, jakie stanowisko, czy jakie miejsce zajmie polski komisarz w Komisji Europejskiej, na ile ono będzie istotne i czy faktycznie mamy do czynienia z jakąś formą porozumienia, czy nie. Zostawiamy Brukselę, przechodzimy do spraw polskich, chociaż tam też były sprawy polskie, ale do spraw całkiem polskich, czyli do mozolnego i nie wiadomo jak kończącego się budowania koalicji przeciwko PiS-owi. Na razie dzisiaj, czyli w środę, wygląda na to, że chyba taka koalicja nie powstanie i do wyborów pójdą osobno Platforma Obywatelska, osobno PSL i osobno SLD. Czy też nie? Czy też panowie uważają, że jednak za wcześnie na takie wyrokowanie? Może teraz Kraków pierwszy się wypowie, czyli Jacek Ożóg.
To jest bardzo ciekawe, bo po tym, kiedy okazało się, że faktycznie PSL już samodzielnie będzie zbierał podpisy pod swoimi listami, no widać wyraźnie, że Grzegorz Schetyna nie ma już takiego pola manewru. Bardzo też jest, myślę, że pamięta to, w jaki sposób został oszukany czy wystawiony do wiatru przez SLD w wyborach europarlamentarnych. Przypomnijmy, że na te 20 bodajże dwa mandaty, które zdobyła Koalicja Europejska, aż 5 dostało się w ręce postkomunistów. Więc myślę, że Grzegorz Schetyna o tym pamięta i pytanie, co zwycięży? Czy zwycięży osobista ambicja Schetyna, żeby wyciąć Schetyny, żeby wyciąć wszystkich i jednak samodzielnie iść do tych wyborów, czy jednak ta forma szerszej koalicji ma tutaj jakiekolwiek szanse? Prędzej byłbym za tym, że Schetyna wchłonie potencjalnych kandydatów do koalicji i będą startowali normalnie z Platformy Obywatelskiej.
No chyba tylko problem polega na tym, że jak wszystkie sondaże pokazują, jedyny wariant, który w ogóle dawałby jakiekolwiek szansę na zwycięstwo opozycji, to jest wariant szerokiej koalicji. Natomiast te poszczególne...
No ale Kosiniak już powiedział, że nie będzie szerokiej koalicji.
No właśnie, no to jeśli tak będzie, czyli będzie osobno PSL, które być może w ogóle w takim razie do Sejmu nie wejdzie i SLD, które też tym ryzykuje, bo wszystkie sondaże pokazują, że to jest około 6-5%, więc może się okazać, że w ogóle do parlamentu nie wejdą, no to wejdzie ewentualnie Platforma Obywatelska też z poparciem 20 pewnie kilku procent, a to oznacza bardzo silne rządy Prawa i Sprawiedliwości, więc tak by to dzisiaj wyglądało.
Teraz.
Ale niekoniecznie taki scenariusz musi być realny i prawdziwy, dlatego że mnie w dużej mierze argumentacja PSL przekonuje, bo w tej chwili sondaże pokazują tak naprawdę, czy PiS, czy antyPiS. I formuła antyPiS sensu stricte ma właśnie poparcie około 30%. Myślę, że wielu respondentów nie pamięta, że może głosować na SLD, bo nie do końca wie, która to jest partia. Wiele osób zapomniało już, że PSL istnieje jako byt samodzielny. I jeśli chodzi o sondaże, zwłaszcza robione w wakacje, to jest ten problem, że PSL zawsze było niedoszacowane w wyborach parlamentarnych. I mam wrażenie, że PSL bardzo mocno liczy, że w tych wyborach może zebrać większy pakiet głosów, idąc samodzielnie, zwłaszcza stawiając na tych lokalnych działaczy, którzy są rozpoznawalni, trochę traktując to jako zebranie takich głosów niejako w wyborach jednomandatowych. I Gdyby to w tej chwili PiS decydowało, to bym stwierdził, że na pewno PiS się waha i robi bardzo szybko gigantyczne badania. W przypadku Platformy Obywatelskiej mam wrażenie, że to jest takie trochę wróżenie z fusów, która opcja jest lepsza, bo co do tego, że Platforma robi w tej chwili badania, mam duże wątpliwości.
No dobrze, ale tak, no bo jeszcze jeden element, który by wskazywał na to, że PSL jakąś szansę ma, to to, że te głosy, które wcześniej padały na taką partię pomiędzy PiS-em a Platformą, teraz nie bardzo wiadomo, na kogo miałyby paść, bo wygląda na to, że mamy schyłek jednak Kukiza.
Nie no, bo to jest tak jak mówiłem, właściwie w tej chwili jest wybór jeden, albo PiS, albo antyPiS. Nie ma niczego innego. I właściwie PSL moim zdaniem próbuje wykreować nową potrzebę polityczną. Nie jesteśmy ani tu, ani tu.
No tylko pytanie brzmi oczywiście, czy taka partia jak PSL ze swoją <laughs> przeszłością jest w stanie to sprzedać, czy zdąży.
No i czy zdąży, bo jest przede wszystkim bardzo mało czasu.
Jacek Ożóg jeszcze.
Ja się zgadzam, że to jest bardzo racjonalne posunięcie Kosiniaka-Kamysza, dlatego że zwróćmy uwagę na jeszcze jeden fakt. Nawet jeżeli PSL nie dostanie się do parlamentu, co jest prawdopodobne i raczej jest tego więcej niż 50% prawdopodobieństwa, to raczej na pewno dostanie subwencje. Z tymi subwencjami będzie w stanie mniej lub bardziej przeżyć te 4 lata. I przy okazji ludzie, no tak sobie myśli Kosiniak-Kamysz, będą powoli zapominali, co robiła PSL, co mówiła, czym była Koalicja Europejska i te wszystkie rzeczy, których podniesienie wieku emerytalnego, tego typu ciosy, które czekały ich od partii rzekomo chłopskiej. Tymczasem 4 lata miną i Kosiniak-Kamysz zresztą słusznie sobie kalkuluje, że wyborcy mają bardzo krótką pamięć w większości i to może być racjonalna strategia przetrwania.
Jak będzie, wkrótce się przekonamy, bo najprawdopodobniej albo dzisiaj wieczorem, albo jutro już wszystko będzie jasne. Bardzo dziękuję. Komentatorami byli w studiu w Warszawie Marek Kacprzak, Wirtualna Polska, i w Krakowie Jacek Ożóg, który się specjalnie ogolił na tą okoliczność, ale nie mogliśmy go obejrzeć. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Był to komentarz dnia.